Istnieje powód, dla którego nie manifestujesz i blokujesz to, czego pragniesz. Dzisiaj nauczę Cię, dlaczego tak się dzieje i jakie są klucze do zmiany tego i rozpoczęcia osiągania tego, co blokowałeś. Chcę być z Tobą całkowicie szczery i otwarty, a mianowicie, jeśli nie manifestujesz lub nie masz życia, jakiego pragniesz, to tylko dlatego, że to Ty sam to uniemożliwiasz. Wiem, że te słowa mogą nie być tym, co chciałbyś usłyszeć, ale im szybciej to zrozumiesz i zaakceptujesz, tym szybciej będziesz mógł odwrócić sytuację. Nie martw się, bo po obejrzeniu tego filmu stanie się bardzo jasne, co się z tobą dzieje i co musisz zmienić. Jestem przekonany, że widziałeś i czytałeś wiele o prawie przyciągania i o tym, jak manifestować to, czego pragniesz. Wielkim problemem i pytaniem, które zadaje sobie wiele osób, jest to, dlaczego, nawet gdy wykonują wszystkie kroki, nie uzyskują oczekiwanych rezultatów. Zastanawiają się, czy to działa dla wszystkich innych, dlaczego mają pecha lub złą karmę. Jak trafnie powiedział Neville Goddard, życie nie popełnia błędów, po prostu daje ci to, co wcześniej czułeś. W rzeczywistości kluczem jest uczucie. Możesz myśleć, że robisz ten krok poprawnie, ale czy jesteś tego całkowicie pewien? Pozwól, że wyjaśnię ci, co naprawdę się dzieje. Twoja wyobraźnia wizualizuje coś, czego pragniesz. Jesteś gotów to zamanifestować, więc jeśli oglądałeś filmy na tym kanale, podejmiesz odpowiednie kroki, aby to zrobić. Wizualizujesz i widzisz siebie w obecnym stanie, ciesząc się tym, czego pragniesz. To wywołuje w tobie emocje i teraz dajesz się ponieść i czekasz na rezultat. Wszystko wydaje się w porządku w tym momencie. Czas mija i nie dostajesz tego, czego pragniesz. Po raz kolejny pojawiają się wątpliwości i zniechęcenie, wpływając na proces manifestacji. Podsumowałem proces manifestacji, aby wprowadzić Cię w kontekst, ale jest on znacznie bardziej złożony niż to, co właśnie opisałem. Sposób, w jaki łączysz się z wszechświatem, kosmosem, życiem lub Bogiem, jakkolwiek ci wygodnie, odbywa się poprzez uczucie. Uczucie jest interpretacją emocji. Zrozumienie tego jest kluczowe i niezbędne, abyś zrozumiał, co się z tobą dzieje. Każda osoba ma swój własny system przekonań, który jest zdeterminowany przez jej geny, środowisko, w którym dorastała, oraz okoliczności i doświadczenia, które przeżyła. W zależności od systemu przekonań danej osoby, doświadczy ona sytuacji w określony sposób. Wyobraźmy sobie dwie osoby.
To samo wydarzenie przydarza się obu, zostają zwolnieni z pracy. Obie doświadczają emocji, które wywołują pewien stres. Jednak pierwsza osoba, ze względu na swój system przekonań, zaczyna odczuwać strach, niską samoocenę i niedostatek. Te uczucia prowadzą ją do myślenia o takich rzeczach jak: co ze mną teraz będzie? Jak zapłacę rachunki? Prawdopodobnie nie znajdę innej pracy. Z drugiej strony, druga osoba, która również została zwolniona, odczuwa emocje, które również aktywują poziomy stresu, ale w jej przypadku uczucia to złość, uwolnienie i wzmocnienie. Jej system przekonań sprawia, że myśli i czuje zupełnie inaczej niż pierwsza osoba. Myśli o takich rzeczach jak: tam, gdzie mnie nie chcą, nie powinienem być. To była praca, w której nie mogłem się rozwijać ani pokazać swojego potencjału. Teraz mam okazję znaleźć pracę, która naprawdę mnie wypełni i doceni. Jak widzisz, ta sama sytuacja ma miejsce, ale sposób odczuwania i radzenia sobie z problemem jest zupełnie inny. Wynika to z systemu przekonań każdej osoby. System przekonań filtruje emocje i wydarzenia, które się pojawiają, dając nam w rezultacie uczucie, które może być strachem, złością, smutkiem, radością, miłością itp. Powiedzieliśmy, że uczucie jest odpowiedzialne za połączenie z wszechświatem, kosmosem, macierzą lub jakkolwiek ci wygodnie to nazywać. Jakie uczucia doświadczasz w ciągu dnia? W tym miejscu pojawia się konflikt. Zaczynasz robić swoje manifestacje i to prawda, wizualizujesz i projektujesz się z tym, co chcesz osiągnąć. Twoja projekcja tworzy piękną emocję i czujesz się świetnie. Ale to, co zawodzi, to to, że po zakończeniu procesu wracasz do swojego codziennego życia, a ta emocja i uczucie zmieniają się w stan początkowy. Wszechświat nie otrzymuje informacji tylko wtedy, gdy chcesz przeprowadzić proces manifestacji, otrzymuje informacje nieustannie i w rzeczywistości nie ocenia, po prostu słucha. Jeśli wszechświat nieustannie otrzymuje informacje, co twoim zdaniem się stanie, jeśli przeprowadzisz proces manifestacji przez kilka chwil, a przez resztę dnia wrócisz do stanów emocjonalnych, które nie mają nic wspólnego z tym, co zamierzałeś zamanifestować. Myślę, że już zrozumiałeś to, co chciałem, żebyś wiedział. Jeśli w swoim codziennym życiu odczuwasz strach, niepokój, nieufność lub jakąkolwiek inną emocję przeciwną temu, czego potrzebujesz, aby zamanifestować to, czego pragniesz, pożądane rezultaty nie nastąpią.
Nieustannie i trwale wibrujesz jako energia, a pole informacyjne nie jest obojętne na to, co czujesz. Istnieje walka między tym, czego próbujesz, a tym, co przekazujesz w każdej chwili. Jest to emocjonalna niespójność w stosunku do pola informacyjnego, która zawsze doprowadzi do rezultatów całkowicie odmiennych od tego, co próbowałeś zamanifestować. Prawo przyciągania, prawo założenia, prawo manifestacji i wszystkie inne prawa działają nieustannie i przez cały czas. Błąd polega na traktowaniu ich jako odizolowanych procesów. Prawa te należy traktować jako styl życia. Musisz nauczyć się myśleć i czuć stale w obfitości. Twoje podejście do życia musi się zmienić. Zamiast uważać problemy za takie, patrz na nie jak na okoliczności do rozwiązania i oczywiście zostaną rozwiązane. W tym tkwi twój problem, w myśleniu, że manifestowanie to tylko prośba. Jest to bardzo podobne do tego, co wiele osób robi, gdy modli się ze smutku, strachu i niedostatku. W starożytnych pismach powiedziano, że jeśli człowiek miałby wiarę tak małą jak ziarno gorczycy, mógłby rozkazać, aby góra się przesunęła i przesunęłaby się. To stwierdzenie jest metaforą twojego wewnętrznego życia, aby móc osiągnąć wszystko, czego pragniesz. Ze strachu i niedostatku nigdy nie będziesz w stanie przesunąć swoich gór, które są niczym innym jak twoimi marzeniami i aspiracjami. Być może wszystko jest teraz dla ciebie jasne, ale jak możesz zmienić swój system przekonań, aby wibrować prawidłowo przez cały dzień? Wymaga to głębokiej i ciągłej pracy wewnętrznej, ale jednocześnie jest wyzwalające i wzbogacające. Jednak dam ci kilka małych sztuczek, aby zacząć zmieniać swój stan na wibracje znacznie bardziej odpowiednie do osiągnięcia twoich pragnień. Kiedy w ciągu dnia pojawią się negatywne myśli, zrób tak: po pierwsze, przeanalizuj tę myśl i zauważ, jak się przez nią czujesz. Następnie żądaj sobie pytanie, czy ta myśl pomaga ci osiągnąć to, czego pragniesz. Ponieważ tak nie jest, powiedz, ta myśl to nie ja, więc jej nie akceptuję i ją odrzucam. Zamknij oczy i wyobraź sobie, że stoisz pod prysznicem, a woda zmywa tę myśl i odprowadza ją do odpływu. Zajmie to tylko chwilę, więc możesz to zrobić gdziekolwiek i kiedykolwiek jesteś. Zauważysz, jak twoje negatywne myśli się rozpuszczają, a twój nastrój się zmienia. Następnie starannie dobieraj słowa. Wiele osób nieustannie używa języka niedostatku i agresji werbalnej wobec siebie i innych. Słowa, których używasz, odzwierciedlają twój wewnętrzny świat. Jednym z najlepszych sposobów na zmianę swojego wewnętrznego świata jest język. Kiedy coś idzie nie tak, unikaj zwrotów typu byłem taki głupi lub odwaliłem straszną robotę.
Zastąp je zwrotami typu jestem pewien, że następnym razem zrobię to o wiele lepiej. Mów miło, a jeśli zauważysz nieodpowiednie lub obraźliwe słowa, zatrzymaj się, zdaj sobie z tego sprawę i zanotuj, że więcej ich nie u. Ludzie prosperujący i obfitujący mają język, który odzwierciedla ich życie. Jak powiedziano w Biblii, nie to, co wchodzi do twoich ust, cię zanieczyszcza, ale to, co z nich wychodzi. Oznacza to, że to, co mówisz, wpłynie na twoje życie. Inną bardzo ważną rzeczą, którą musisz robić nieustannie, jest wyrażanie wdzięczności. Dziękuj nie tylko w pewnych sytuacjach, ale czuj się wdzięczny za wszystko, co masz i co ma nadejść. Nie ma nic bardziej wzbogacającego w twoim życiu niż odczuwanie wdzięczności za wszystko, co cię otacza. Odczuwanie wdzięczności za życie, za siebie i za innych jest jednym z największych aktów miłości, jakich możesz dokonać i doprowadzi cię do życia pełnego spełnienia i obfitości. Zostaw komentarz, jeśli próbowałeś zamanifestować życie, jakiego pragniesz i doświadczyłeś tego, co właśnie zrozumiałeś. Radzę ci obejrzeć kolejny film, aby kontynuować naukę, jak manifestować życie, jakiego pragniesz. Ale zanim to zrobisz, proszę, polub film, włącz dzwonek powiadomień i zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić żadnych kolejnych filmów o tym, jak być bardziej obfitym. Życzę Ci wszystkiego najlepszego w życiu i do zobaczenia w następnym filmie.